Ja już po prostu mam tego dość. To wszystko strasznie daje mi w kość. I choć to nie ma tu znaczenia, ja mam z wściekłością do czynienia, mam już dość. Ja już po prostu mam tego dość. To wszystko strasznie daje mi w kość. I choć to nie ma tu znaczenia, ja mam z wściekłością do czynienia, mam już dość. To chyba są żarty, te fata lamparty. Ja widzę w każdej chwili, już chyba wzrok mnie nawet myli, gdy gram w karty. Ja interwały wszystkie słyszę, wiem kto i kiedy i jak pisze. To, co przed wieki było, co gdzie i kiedy się zdarzyło, skrzętnie opiszę. Ja już po prostu mam tego dość. To wszystko strasznie daje mi w kość. I choć to nie ma tu znaczenia, ja mam z wściekłością do czynienia, mam już dość. Już źle ze mną chyba, a może tak bywa, że gdy odkręcasz wodę, słyszysz eolskiej skali model, który z niej spływa. A gdy w kościelną wkroczę ciszę, franko-flamandzki zwrot usłyszę. Od razu w mojej głowie mózg przypomina z trudem sobie, co ja słyszę. Ja już po prostu mam tego dość. To wszystko strasznie daje mi w kość. I choć to nie ma tu znaczenia, ja mam z wściekłością do czynienia, mam już dość. Ta chmura przede mną to Josquin na pewno. A gdy piosenkę teraz piszę, motywy westchnień już w niej słyszę. Ach, te figury retoryczne i te motety izorytmiczne. Więc by podkreślić moje znoje, ja zastosuję patopoje. Ja już po prostu mam tego dość. To wszystko strasznie daje mi w kość. I choć to nie ma tu znaczenia, ja mam z wściekłością do czynienia, mam już dość. Ja już po prostu mam tego dość. To wszystko strasznie daje mi w kość.
I choć to nie ma tu znaczenia, ja mam z wściekłością do czynienia, mam już dość. Ja już po prostu mam tego dość. Ja już po prostu mam tego dość. Ja już po prostu mam tego dość.